Cześć, Jacek z Protego.pl. Jak skutecznie zadbać o dłonie podczas wiosennych prac na działce lub w ogrodzie? W naszym sklepie Protego.pl znajdziecie rozwiązanie dedykowane dla pań rękawice do prac ogrodowych. Posiadamy różne modele, które nie tylko pomogą Wam skutecznie zabezpieczyć dłonie, ale także umilą pracę. Pierwszy model rękawic ogrodowych, jaki znajdziecie w naszym sklepie, to Air Garden. Rękawice są sprzedawane po 3 pary, czyli kupujecie taki pakiet, jedna, druga, trzecia para, każda para w innym kolorze. Te rękawice są powlekane albo poliuretanem, albo nitrylem. Tutaj macie rękawice powlekane nitrylem. Nitryl daje nam dodatkowo ochronę przed smarami i olejami. Także jeżeli jakaś pani jest dodatkowo mechanikiem, no użyję feminatywu <laughs> mechaniczką, to również może na przykład nasmarować kosiarkę, czy dolać paliwa, czy jakieś takie smarowanie wykonać. Tutaj te rękawice zabezpieczą skutecznie jej dłonie. Drugi model z tej samej rodziny rękawic to właśnie rękawice też Air Garden, tylko powlekane poliuretanem. To jest taka cienka, cieniutka warstwa ochronna. Ja może tutaj założę sobie, o, jedną Wam zaraz pokażę. Bardzo fajnie leżą na dłoni, są cienkie, czyli jakieś prace manualne możemy w nich wykonywać. O, tak to jest w czuciu, bardzo dobre czucie małych przedmiotów, jakichś małych elementów, do przesadzania małych kwiatków, jak małych doniczek, jak mamy, to bardzo fajnie się nam sprawdzą. Kolejny model rękawic to rękawice Air Hot Pink, takie fajne różowe w powlekaniu poliuretanem, czyli tutaj znowuż mamy bardzo fajne czucie, cienkie rękawice do prac manualnych i powlekaniu specjalną mieszanką spienionego lateksu, czyli gumy. Ona jest taka wykonana, taka chropowata, ze względu na to, żebyśmy tutaj mieli bardzo dobrą chwytność trzymanych przedmiotów, czy to grabek, czy to jakiś szczypcy do obcinania. Tutaj będziecie mieć bardzo dobre, dobre czucie i pewność, że nic nam się z dłoni nie wyślizgnie. Ten spieniony lateks też powoduje to, że mamy bardzo fajne uczucie komfortu, jak zakładamy rękawice na dłonie, są bardzo, bardzo miękkie. One są też w wersji oczywiście różowej dla pań dedykowanej, ale są jeszcze w wersji zielonej i w wersji zielonej są produkowane od rozmiaru 6, czyli XS, do rozmiaru 10, czyli XL. Także tutaj też dla pana będą idealne, można swojemu mężowi, chłopakowi jak najbardziej zakupić. Również to jest powlekane lateksem takim chropowanym. Do koszenia trawy, do wszystkich prac przydomowych jak najbardziej te rękawiczki się Wam sprawdzą. I już tak na koniec ostatni model rękawic Air Flower w takim pakiecie kolorowym. Tutaj kupujecie minimalny zakup, to jest 6 par, tak jak tutaj widać. Każda para jest w innym Kolorze. Wykonane są z nylonu, nie są już niczym powlekane, także są do takich ogólnych prac, raczej nie nadają się do kopania w ziemi, ale no, do koszenia trawy, przenoszenia czegokolwiek, jakichś doniczek jak najbardziej. Co jest ich zaletą, to to, że możemy je uprać, bo są bardzo elastyczne, nierozciągliwe, więc można je spokojnie prać w pralce, więc posłużą nam na długi, długi czas, a dodatkowo przez to, że nie są powlekane, no to w gorące dni, na przykład letnie, dadzą nam tutaj dobrą przewiewność, nie będą się w nich tak pociły dłonie. Wszystkie te modele rękawic znajdziecie w naszym sklepie protego.pl. Wystarczy w okienku wyszukiwania wpisać Air Garden lub Air Hot Pink lub Air Flower i pokaże Wam się na stronie wszystkie dostępne rozmiary oraz modele. A zakupione rękawice na protego.pl wyślemy Wam w takim ekologicznym foliopaku. Dbamy o środowisko i raz, że jest wykonany z ekologicznych materiałów, to również później po wyrzuceniu może będzie znowu nowym foliopakiem. Zapraszamy.